Grazyna Szapolowska prezentuje nienaganna figurę w zlotym kapielowym na plazy w Zanzibarze, zdjęcia. Po ostatnich wyskokach instagramowo-drogowych Grazyna Szapolowska slusznie chyba stwierdzila, że najlepiej będzie odpocząć nieco od calego zgielku. W tym celu udala się w towarzystwie koleżanek na zapierający dech w piersiach Zanzibar. Niestety nawet w raju na ziemi nie byla w stanie zrezygnować z mediów społecznościowych. Pozostaje się cieszyć, że tym razem nie robila już żadnych liwów podczas prowadzenia pojazdów. Przypomnijmy, Grazyna Szapolowska pochwalila się nagraniem zza kierownicy. Zlozono doniesienie na policję. Stop bezkarności elit. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Doświadczona aktorka potraktowała Instagram jako swoisty pamiętnik z podróży. W ciągu ostatnich dni mogliśmy zobaczyć już kilka wakacyjnych stylizacji gwiazdy. Żadna jednak nie zrobiła na nas takiego wrażenia, jak ta ostatnia. Szapolowska występuje na zdjęciach w mocno wydekoltowanym złotym stroju kapielowym. Na jej szyi widzimy natomiast potężny naszyjnik z naturalnych materiałów. Krótko mówiąc, jest na bogato. Przypomnijmy, wyzwolona Grazyna Szapolowska eksponuje walory na plaży w Juracie, zdjęcia. Uwagę zwracają również podpisy, które Szapolowska zalacza do relacji z wycieczki. My Afryca, my soul, ang moja Afryka, moja dusza, czytamy pod jednym z postów. Już w kolejnym wpisie aktorka poczynila dość ryzykowne stwierdzenia, że ludność Tanzanii jest pięknie czula dzięki swojej tragicznej historii. Il w Afryce Zanzibar. Kocham tych ludzi i ich duszę. Maja tragiczna historię, dzięki czemu sa delikatni i czuli. Wiedzieliście, że z pani Grazyny jest taka zapalona podróżniczka?